Jest taka kategoria gwiazd jak gwiazdy osobliwe chemicznie, a wśród tych osobliwych jest jedna bardzo osobliwa – gwiazda Przybylskiego. W publikacjach naukowych od ponad pół wieku często nazywana jest najbardziej osobliwą gwiazdą. Z powodu dziwnego składu chemicznego wielu nazywa tę gwiazdę dowodem na działalność cywilizacji pozaziemskiej. Przy czym ta działalność musi być bardzo specyficzna. Przypuszcza się, że kosmici wyrzucają na tę gwiazdę odpady jądrowe, aby nie zanieczyszczać swojej planety, lub celowo wrzucają tam unikalne dla gwiazd pierwiastki chemiczne, aby zasygnalizować innym cywilizacjom o swoim istnieniu. Chociaż nawet bez tego gwiazda Przybylskiego jest pełna niezwykłych właściwości. Ale nie będziemy tutaj próbować na siłę wycisnąć sensację. Opowiem, jak jest, co jest wiadomo o tej gwieździe i co jest nie wiadomo. Na początek zastanówmy się, dlaczego niektórym przychodzi do głowy pomysł, że ta gwiazda może być jądrowym wysypiskiem obcych. Takie pytanie. Jeśli chcielibyśmy najgłośniej zasygnalizować o swoim istnieniu na całą galaktykę, to jak to zrobić? Szeroko uważa się, że w zasadzie nie trzeba robić nic szczególnego. Przypadkowo wysyłamy wiele radiowych sygnałów w kosmos, które mogą przechwycić inne cywilizacje. Ale w galaktyce jest tyle różnych źródeł fal radiowych i tyle różnych zakłóceń, że te sygnały szybko się zniekształcają. I już na odległości kilku lat świetlnych stają się nieodróżnialne od radiowego szumu tła. Czyli cywilizacja na naszym poziomie rozwoju może nas nie wykryć nawet na odległości najbliższej gwiazdy, Proxima Centauri. Tylko jeśli celowo wysyłać potężne impulsy radiowe w jakąś konkretną część nieba i jeśli tam przypadkowo znajdą się kosmici, którzy mają dobry radioteleskop i który odbierze ten krótki sygnał, to wtedy będą mogli nas zauważyć na odległości dziesiątek lub nawet setek lat świetlnych. Co nie jest aż tak dużo w skali galaktyki, gdyż mierzy około 100 tysięcy lat świetlnych średnicy.
Ale jest bardziej skuteczny sposób, aby zasygnalizować o sobie. Wrzucać na Słońce radioaktywne pierwiastki o krótkim okresie półtrwania, czyli takie, które prawie nie występują naturalnie. Układy planetarne zwykle formują się przez ponad 10 milionów lat. W tym czasie prawie całkowicie rozpadną się pierwiastki chemiczne o okresie półtrwania do miliona lat. Więc jeśli na gwieździe znajdą się pierwiastki o stosunkowo krótkim okresie półtrwania, to możliwe, że ktoś je sztucznie syntezuje i wrzuca na gwiazdę. Przynajmniej jak na razie nie znamy procesu, który zdolny produkować takie pierwiastki na gwiazdach. A dlaczego w ogóle to miałoby zadziałać? Otóż okazuje się, że jeśli przypuścić światło Słońca lub dowolnej innej gwiazdy przez pryzmat, to ono rozszczepi się na wielobarwne pasmo. I przy odpowiednim załamaniu można będzie na nim zauważyć ciemne linie. Mniej więcej tak one wyglądają przy nieprofesjonalnym doświadczeniu. To są linie absorpcyjne, które pomagają poznać chemiczny skład gwiazd. Tak się dzieje dlatego, że atomy z powodu kwantowych cech budowy powłok elektronowych mogą absorbować tylko światło, fotony o określonej energii. I jeśli światło przechodzi przez te atomy, na przykład w atmosferze gwiazdy, to te atomy będą pochłaniać fale elektromagnetyczne określonej długości, pozostawiając te ciemne linie absorpcyjne. Tak to wygląda w rzeczywistości. Jeśli światło przechodzi przez płomień, w którym spala się sód, pojawia się ciemna linia dokładnie na miejscu określonego koloru, co odpowiada określonej długości fali. Każdy pierwiastek ma swoje linie absorpcji i jeśli rozszczepić światło dowolnej gwiazdy, można określić skład każdej z nich, podstawiając widma absorpcji każdego atomu. To nie jest takie trudne zadanie, potrafiono to robić już 200 lat temu. Myślę, że ogólne zasady spektroskopii są teraz zrozumiałe. Obecnie dostępne są bardzo precyzyjne narzędzia, pozwalające poznać skład chemiczny nawet bardzo odległych gwiazd. I każda rozwinięta cywilizacja będzie w stanie stosunkowo łatwo rozpoznać skład chemiczny atmosfer dowolnych gwiazd. Oczywiście, jeśli skład ten jest nietypowy, zawierający krótkotrwałe pierwiastki, to to powinno zainteresować kosmitów. A skąd tam się wzięły te krótkożyciowe pierwiastki chemiczne?
Dlatego jeśli dosypać jakieś radioaktywne odpady na Słońce, to cywilizacje pozaziemskie, znajdujące się mniej więcej na takim poziomie rozwoju jak my, będą w stanie znaleźć nas o wiele łatwiej niż za pomocą fal radiowych. Ale co, jeśli jakieś technicznie rozwinięte cywilizacje również to zrozumiały i celowo zaczęły dosypywać nietypowe pierwiastki na swoją gwiazdę, aby zasygnalizować innych o swoim istnieniu? Czy astronomowie znajdowali jakieś gwiazdy o nietypowym składzie chemicznym? No właśnie, nie trudno się domyślić, że ten film jest poświęcony właśnie takiej gwieździe. W 1961 roku polski astronom Antoni Przybylski odkrył, że jedna z gwiazd w gwiazdozbiorze Centaura ma bardzo nietypowe widmo. Zwykle widma gwiazd są bardzo podobne. Bywają niewielkie odchylenia u 10% gwiazd, ale w tej gwieździe wszystko było nie tak. Mianowicie praktycznie nie obserwowano zwykłych u innych gwiazd żelaza i niklu, natomiast obserwowano dużo nietypowych dla gwiazd ciężkich pierwiastków, zwłaszcza z grupy ziem rzadkich, i do tego znaleziono pierwiastki radioaktywne technet, tor oraz uran, co już budzi pytanie, skąd one tam się wzięły. Ale najbardziej interesujące jest to, że w tej gwieździe znaleziono promet, a najdłużej żyjący izotop tego pierwiastka ma okres półtrwania tylko 17,7 lat, co oznacza, że już po 200 latach całkowicie się rozpada. Oprócz prometu zauważono również inne krótkotrwałe pierwiastki, więc musi istnieć jakiś proces, który na bieżąco je produkuje i wzbogaca atmosferę gwiazdy Przybylskiego tymi pierwiastkami. I ten proces póki co pozostaje zagadką. Ale zaproponowano dość interesujące wyjaśnienie. Pozwólcie, że od razu szybko wyjaśnię, jak można w zasadzie wytłumaczyć prawie każde pierwiastki na gwiazdach, w tym bardzo ciężkie i radioaktywne, takie jak uran, ale nie da się wyjaśnić krótkotrwałych pierwiastków. Dlaczego to aż taki problem? Otóż gwiazdy za pomocą fuzji termojądrowej produkują pierwiastki nie cięższe niż żelazo i nikiel, ponieważ po nich synteza staje się energetycznie niekorzystna.
Tam mogą powstawać cięższe pierwiastki, ale w znikomej ilości. Najcięższe pierwiastki zwykle powstają podczas wybuchu supernowych oraz zderzeń gwiazd neutronowych, bardzo rzadkiego wydarzenia, po którym prawie cały układ okresowy pierwiastków jest wyrzucany w przestrzeń kosmiczną, w tym krótko żyjące pierwiastki promieniotwórcze, ale one szybko się rozpadają i w powstaniu gwiazd oraz planet uczestniczą tylko stabilne oraz długożyciowe pierwiastki. Dlatego je można naturalnie znaleźć na niektórych planetach i gwiazdach. Na przykład, gdyż Układ Słoneczny uformował się z jednego obłoku pyłu i gazu, to jeśli na Ziemi występuje uran i tor, to są one także na Marsie, Jowiszu i Słońcu. Jednak na Słońcu ciężkie pierwiastki dawno opadły do centrum, bo są ciężkie, jakby toną w gwieździe, tak? Są jednak gwiazdy z nietypową konwencją oraz innymi procesami, które mogą podnosić te ciężkie pierwiastki na powierzchnię, skąd mogą być wyrzucane w atmosferę gwiazdy, przechwytywane przez pola magnetyczne i gdy światło gwiazdy przez nie przechodzi, widzimy je w spektrum tej gwiazdy. To zdarza się bardzo rzadko, zazwyczaj w atmosferze gwiazdy nie ma żadnych ciężkich pierwiastków. Podsumowując, przeróżne pierwiastki mogły trafić na gwiazdę jeszcze podczas jej formowania się. Ale wiek gwiazdy Przybylskiego stanowi 1,5 miliarda lat, co oznacza, że wszystkie radioaktywne pierwiastki o okresie półtrwania krótszym niż wiek gwiazdy podzielony przez 10, czyli krótszym niż 150 milionów lat, już się rozpadły. Ale one tam są. Skąd się wzięły? To też można częściowo wyjaśnić. W galaktyce stosunkowo często wybuchają różne supernowe, rzadziej zderzają się gwiazdy neutronowe i one mogą wzbogacać pobliskie gwiazdy świeżymi radioaktywnymi pierwiastkami. Problem w tym, że gwiazdy nie poruszają się z prędkością światła i jeśli przeszły przez resztki supernowej czy kilonowej, to będzie to zauważalne. Chyba że zdarzyło się to dawno temu, setki tysięcy i miliony lat temu. Dlatego obecność średnio żyjących pierwiastków o okresie półtrwania dziesiątek i setek tysięcy lat również można wytłumaczyć, nie uciekając do niewiarygodnych hipotez. Zawsze można powiedzieć, że zostały stworzone przez jakiś wybuch supernowej i trafiły na daną gwiazdę.
Niektóre krótkożyciowe izotopy mogą powstać w wyniku rozpadu długożyciowych, typu uranu i toru, ale wtedy w widmie będą znajdować bardzo specyficzne pierwiastki, dzięki czemu będzie łatwo zidentyfikować takie przypadki. Ale wytłumaczyć w ten sposób obecność takiego prometu już nie wyjdzie. W ciągu jedynie 200 lat całkowicie się rozpada. W pobliżu gwiazdy Przybylskiego nie znaleziono niczego, co mogłoby go produkować. Oprócz prometu znaleziono tam też inne, stosunkowo krótko żyjące pierwiastki. Aktyn, pluton, Ameryk i nawet Einstein. Pierwiastek, którego najdłużej żyjący izotop ma okres półtrwania 472 dni. Ale w przeciwieństwie do prometu obecność tych pierwiastków nie jest tam uważana za niezawodnie udowodnioną. W każdym razie z powodu obecności chociażby prometu musi tam zachodzić proces, który na bieżąco uzupełnia atmosferę gwiazdy w ten krótkożyjący pierwiastek. I to jest zagadka, ponieważ na chwilę obecną nie są znane takie procesy, oprócz produkcji sztucznej. Istnieją trzy główne hipotezy wyjaśniające tę anomalię. Jedna z nich jest praktycznie obalona, dwie pozostałe są dość interesujące. Tę o życiu pozaziemskim już znacie, więc zacznę od drugiej. Ona zakłada, że za wszystko odpowiedzialny jest rozpad superciężkich pierwiastków z tak zwanej wyspy stabilności. Superciężkie pierwiastki chemiczne mają liczbę atomową większą niż 100. Wszystkie są sztucznie stworzone na Ziemi, mają bardzo krótki i dość słabo określony okres półtrwania. Najdłużej żyjące izotopy, jak się wydaje, mają okres półrozpadu nie więcej niż jeden dzień, ale zwykle sekundy i minuty. Istnieją jednak pewne przyczyny jądrowe pozwalające twierdzić, że niektóre izotopy tych pierwiastków ze względu na bardziej stabilne stosunki protonów do neutronów będą miały długi okres półtrwania. Szacunki bardzo się różnią co do tego, jak długi. Niektórzy mówią o dniach, inni o milionach lat. Konkretnie oczekuje się, że względnie stabilnym będzie izotop flerowu oraz izotop jeszcze nieodkrytego 120 pierwiastka z liczbą neutronów 184, ponieważ to właśnie takie liczby protonów i neutronów mają być bardziej stabilne, sądząc po zachowaniu pozostałych izotopów.
Niestety na razie nie możemy stworzyć w laboratorium takich izotopów, ponieważ do ich stworzenia trzeba zderzyć lżejsze jądra z nadmiarem neutronów, a one wszystkie bardzo szybko się rozpadają. No i właśnie istnieje hipoteza, że takie zderzenia mogą zachodzić w różnych bardzo wysokoenergetycznych procesach, gdzie neutronów jest pod dostatkiem, na przykład przy zderzeniach gwiazd neutronowych. Te superciężkie, stosunkowo stabilne pierwiastki rozpraszają się w przestrzeni kosmicznej, a następnie z nich tworzą się gwiazdy, planety, a ich produkty rozpadu prowadzą do pojawienia się w spektrum gwiazdy krótko żyjących pierwiastków, jak w gwieździe Przybylskiego, prometu, ewentualnie aktynu, plutonu, Ameryku i Einsteinu. Pomysł jest interesujący, ale ma swoje słabe strony. Zakłada się, że okresy półtrwania niektórych superciężkich pierwiastków mierzone są w milionach lat. Fizyka jądrowa jest wystarczająco dobrze rozwinięta, aby twierdzić, że to jest zbyt długo dla tak ciężkich pierwiastków. Chociaż póki co nie jest to eksperymentalnie udowodnione. Drugim słabym punktem jest to, że jeśli te superciężkie pierwiastki są produkowane, powinniśmy częściej spotykać gwiazdy o tak dziwnym składzie, jak gwiazda Przybylskiego, ale są one wyjątkowo rzadkie. Jest jeszcze kilka gwiazd z prometem, ale bez innych krótko żyjących pierwiastków. Przynajmniej dowody na ich obecność są bardzo słabe. Badania nad superciężkimi pierwiastkami nie stoją w miejscu. Warto oczekiwać postępu w tej kwestii w ciągu następnych dziesięcioleci. Jeszcze była hipoteza, że w pobliżu gwiazdy Przybylskiego znajduje się gwiazda neutronowa, która przyspiesza jądra różnych pierwiastków oraz neutrony, syntezując w ten sposób krótko żyjące izotopy w atmosferze tej gwiazdy. Jednak istnieje kilka metod znajdowania gwiazd towarzyszących i dzięki tym metodom, jak na razie, żadnych gwiazd neutronowych w pobliżu gwiazdy Przybylskiego nie znaleziono. Choć na 100% nie można wykluczyć tej możliwości. Mogą być także jeszcze jakieś nieodkryte, rzadkie procesy i efekty jądrowe. No i zawsze jest opcja błędu. Możliwe, że jakieś nieznane efekty tak zniekształcają spektrum gwiazdy, że przez pomyłkę znajdujemy tam pierwiastki chemiczne, których tam w rzeczywistości nie ma. Jednak ta gwiazda została przebadana dość dokładnie i uważa się, że błędy są mało prawdopodobne.
No i wreszcie przyczyną dziwnego składu może być działalność cywilizacji pozaziemskiej. Zasadniczo, jeśli taka cywilizacja używałaby jakichś paliw jądrowych, uranu, toru lub plutonu i zrzucała odpady na swoją gwiazdę, to po pewnym czasie spektrum powinno wyglądać podobnie do tego, które obserwuje się w gwieździe Przybylskiego. Niekoniecznie muszą to być odpady, to może być po prostu celowe zrzucanie określonych pierwiastków, aby poinformować inne cywilizacje o swoim istnieniu. Widmo tej gwiazdy nie przeczy tym pomysłom. Jednak w literaturze naukowej ta hipoteza jest wspomniana przelotnie i nie została dogłębniej zbadana. Ogólnie uważa się za mało prawdopodobną. I są na to pewne powody, które teraz wymienię. Dlaczego najprawdopodobniej nie jest to jądrowe wysypisko kosmitów? No, po pierwsze, obecność prometu nie jest unikalna dla gwiazdy Przybylskiego. Jest co najmniej jeszcze jedna gwiazda z prometem w składzie i na jeszcze jednej jest pod podejrzeniem. I można by powiedzieć, no cóż, to po prostu inne cywilizacje pozaziemskie robią to samo, zrzucają tam te pierwiastki. Gdyby nie jedno ale. Te gwiazdy są maksymalnie niezwykłe, nawet bez obecności krótkotrwałych pierwiastków, zwłaszcza gwiazda Przybylskiego. Gdyby kosmici zrzucali na nią krótkożyciowe pierwiastki chemiczne, można by oczekiwać, że będzie to zwykła gwiazda, na przykład jak Słońce, ale z dziwnym składem chemicznym, prawda? Ale tak nie jest. Ta gwiazda jest mocno nietypowa. Na przykład w jej widmie prawie nie ma żelaza, jednego z najpowszechniejszych pierwiastków we wszechświecie, który jest dosłownie wszędzie. Oprócz tego ta gwiazda ma anomalnie powolny okres rotacji. Ostatnie obliczenia pokazują 188 lat, ale ten wynik może się zmieniać z czasem. Gwiazdy prawie zawsze obracają się bardzo szybko. Dla porównania Słońce wykonuje jeden obrót w ciągu około miesiąca. Gwiazdy nie są twardymi obiektami, więc na różnych szerokościach obracają się różnie. Słońce wykonuje obrót w około miesiąc. To normalna prędkość. Gwiazdy, które wykonują jeden obrót w ciągu lat, są super rzadkie. A tutaj mamy od razu 188 lat. Choć teoretycznie niektóre gwiazdy mogą mieć jeszcze więcej. W każdym razie to jest bardzo niezwykłe. Oprócz tego jest to szybko pulsująca gwiazda zmienna.
Pulsujące gwiazdy są stosunkowo rzadkie. Uważa się, że jedynie kilka milionów z około 200 miliardów gwiazd w naszej galaktyce to są gwiazdy pulsujące. A to jest szybko pulsująca gwiazda. Ich w ogóle jest bardzo mało. Pulsacje oznaczają, że okresowo kurczą się i rozszerzają. Zwiększają i zmniejszają swój rozmiar, choć w niewielkim stopniu. Gwiazda Przybylskiego robi to z okresem około 12 minut. Niezwykle szybko. No i oprócz tego wszystkiego ma wyjątkowo silne pole magnetyczne. Podobna sytuacja występuje u innych chemicznie osobliwych gwiazd, w tym tych z prometem w składzie. Ale czegoś takiego, żeby zwykła gwiazda miała niezwykły chemiczny skład z krótkotrwałymi pierwiastkami, nie ma, nie obserwuje się. Dlatego najlogiczniejszy i najbardziej prawdopodobny wniosek jest taki, że tam zachodzi jakiś rzadki, nieznany proces, który prowadzi do syntezy lub transmutacji krótkożyciowych pierwiastków, które obserwuje się w widmie. To oczywiście nie wyklucza całkowicie możliwości działalności cywilizacji pozaziemskiej, ale byłoby bardzo dziwne, gdyby kosmici wybierali akurat najbardziej niezwykłe gwiazdy, aby zrzucać na nie krótkożyciowe izotopy. Zwróciłem też uwagę na typ gwiazdy Przybylskiego. Jest on nieco kontrowersyjny, ale ze względu na masę można powiedzieć, że to nie jest zbyt sprzyjająca gwiazda dla rozwoju skomplikowanych form życia, jakie znamy. Takie gwiazdy bardzo szybko ewoluują. 5 razy szybciej niż Słońce zwiększają swoją jasność, powiększają rozmiar. Ona ma teraz 1,5 miliarda lat, ale już umiera. Jej pozostało istnieć nie więcej niż 500 milionów lat. W sumie na razie jest więcej argumentów przeciwko temu, że gwiazda Przybylskiego jest związana z działalnością cywilizacji pozaziemskiej. Choć całkowicie takiej możliwości wykluczyć nie można. I takie oto aktualne dane na temat gwiazdy Przybylskiego. Niezwykła gwiazda, niezwykłe wyjaśnienie. Astrofizyka nie stoi w miejscu i fakty kiedyś pokażą, jak tam jest naprawdę. I przy okazji być może zostaną znalezione inne, bardzo niezwykłe gwiazdy, które mogą wskazywać na działalność technicznie rozwiniętej cywilizacji pozaziemskiej. Dziękuję za uwagę. Do widzenia plus powodzenia.